Cześć, witajcie w kolejnym odcinku od Chłopa do Szlachcica. Dzisiaj jest ze mną pan Esman.
Siema.
O, nagrywa się, trzeba sprawdzić. No, w dzisiejszym odcinku będzie, po dłuższej przerwie wracamy do pięknej naszej serii. Dzisiaj jest akcja siewy sorga. To się zmieniło od ostatniego, no to siewnik już znasz na własność, używany już był ostatnio. Samozbierająca w końcu wróciła do nas. Tu nie ma nic nowego. Co tu się, Esmanku, zmieniło? Kupiliśmy przyczepę do zwierząt. Skąd mamy takie pieniądze? Sprzedaliśmy 300 ton buraka, kukurydzę sprzedaliśmy oraz sprzedaliśmy świnki. Do tego kupiliśmy dwie piękne przyczepy Brantnerka, dwie czarne bestie. Idealne. Oraz jeszcze jeden nowy nabytek, który właśnie pracuje w polu. Jest to głębosz, o, który właśnie skończył pracę. 3-metrowy, metal facha, idealny. Esmanku, co dzisiaj będziesz robił?
No, będę wapnował pole i zacznę kamienie zbierać. Może pola opryskam jeszcze jedno.
No, także plany są, dużo robotki jest, pieniądze trzeba zbierać. No, tu widzicie nasze kurki, nasze szklarnie. <gasps> O kurwa, matko, urwałem już.
Nie mów tak.
Przepraszam, wiatę już jedną urwałem, ale mnie zniosło. No kuźwa mać! Kutaficie, no co za... Ja pierdolę.
Królik. Nie mów tak.
Co? Przepraszam, ale... Kurna, pierwszy kwiecień. Mamy kwiecień.
Prima
Co? Prima Aprilis są. Sprzęt też lubi mieć Prima Aprilis. Kurde, ten silnik się nie daje z tym rady. Wznosi mnie jak nie wiem co. O, tutaj stoi taki nasz traktor na poletku uprawnym słonecznika. Niestety nie mamy powałowane, bo tak się jakoś wydarzyło. Esman powie, dlaczego nie jest powałowane.
Ponieważ nie, gdy przed sianiem nie było trzeba wołować, a po sianiu już było trzeba. No już się nie da.
Takie dymy. Mamy dzisiaj środę. To do dzień loda. Który dzisiaj jest, Esman?
Co?
Którego my dzisiaj mamy?
Mamy.
Który dzisiaj jest?
36.
No, dzisiaj 26. Jutro czwartek, 27 zdalne z zabyczki. O, ja niestety na chwilę zdalne, bo mam ferie w poniedziałku. O, jak widzicie, siejemy piękny sorgo piękne, Boże, siejemy. Chwilę się posieje, później się zamienimy ze słonkiem. No, trochę nie było odcinków z tej serii, ale wygraliśmy wtedy 19, właśnie w sobotę był fajny sianokosy.
Trzeba się napić herbatki dobrej. No.
Z miodem?
Jo, i cytrynką.
Igła.
Ligła, no. Opie, szatanu normalnie. Kuź te blade, to trzeba było te krzaczki wypierdzielić. Jest fajnie długo sianokosy będziemy robić.
No.
Żeby nasze owieczki miały co jeść. Piękna akcja.
Mają.
Co?
Mają co jeść teraz?
Jo, mają. Czekaj, zrobimy pięknego screenshota. Znaczy, Boże, zdjęcie. Kuź te blade. Czekaj, trzeba to naprawić, bo to jest taki błąd się wkradł. Mogę wyłączyć ten... Odznacz, dziękuję. No. I fajne zdjęcie. Można jechać dalej. Widzicie mod, który działa bardzo dobrze. No. Oskarka nie ma, bo w szkole na praktyki ma. Bot Bartuś wczoraj był z nami, pomógł nam, ale dzisiaj znowu kurier musi jeździć. Takie życie kurierskie. Prawda, Smaku?
Dokładnie.
A Smanek siedzi na feriach. Jeszcze.
Jeszcze.
No ale panie, zdalne, więc tak jakbyś miał ferie.
No.
Ty, a może jeszcze to dzisiaj wrzucę? Zależy, ile to będzie ważyć. Ile to się będzie przesyłać. Ile to tam już masz, Esman?
Czego?
No ile już wywaliłeś? Sprawdzimy, czy się nagrywa. Jo, 5 minut mam. Ile już... Jeden zestaw wapna już cały wywaliłeś tam?
Nie, dopiero zacząłem.
A, dobra. Zostały nam dwa pola do zasiania. A nie licząc tego, została nam soja i kukurydza na ziarko. Kurde, to jaki ja bym mógł jeszcze odcinek tutaj tak? W tym sezonie trzeba na pewno zasiać. A wiecie co? Żniwa kukurydziane na pewno, bo to będzie zarąbista akcja może być. Na pewno to będzie nagrane. Siewy, wydaje mi się, że już chyba nie. Wymaga wołania, dobra. Kurde blade, jak to jest na GPS-ie?
O, na kolejne wołowanie pod prąd.
No to tu damy wał, bo to... Żeby nie było aż takich problemów z tym wałowaniem, dobra. W tym sezonie bez rzepaku, ale na wiosnę, przepraszam, na jesień się posieje, no we wakacje. Trochę się posieje tego, nowy nabytek kun daje radę, nie ma wyjścia. Esman, a gdzie są wały?
Wiecie.
A traktor jakie są wolne na gospodarce? Jest Valmet?
Klos.
A jest Valmet, czy pracuje?
Pracuje.
No co robi?
Nie wiem, co robić, świnko gdzieś.
No to sprawdź, czy używam, czy kto zrobi.
Tak, ja się jechałem.
No. Więc mam nadzieję, że...
A nie, stoi.
No to potrzeb mi pod wał.
A, kamienie, kamienie jest, poczekaj.
A, no to weź mi klasa pod wały potrzeb. Proszę.
A masy jest.
Co?
Masy wolny jest.
Albo dobra, to daj mi Maseja i podczepisz mi pod wały?
No.
Ja bym powałował w sumie trochę. Na tym polu powałuję. To za jeden zamachem będą siewy, wały.
A na sianie nie możesz dać.
Po sianiu, po zasianiu mogę.
Nie, nie możesz.
Mogę.
Nie.
To przyjeżdżaj tu. I sprawdzimy. Jak nie mogę, jak ja wałowałem po siewach jednych. Mi się wydaje.
A na co?
Co?
Na co?
No ja nie pamiętam, muszę sprawdzić, co to był za odcinek. Czekaj. Już się na 95% wydaje, że ja zwałowałem po siewach. Dawno nie graliśmy, to teraz zapomnieliśmy, co tu się dzieje. Ja chciałem podziękować za 50 subskrypcji. Już 50.
50.
Jeszcze Smangonie.
50. Okej.
No, sprawdzam odcinek 8, w którym przyjął nowy fendzik. Szkoda, że mi się nie chce to włączyć teraz dziadostwo. Cholera! I co?
Może po zbożu się da.
Możesz!
Albo po burakach się nie da.
No dobra, zostaw to. Tyś mi mógł tym starym przyjechać. A, to jest takie duże?
No on pryska jeszcze.
Aha, dobra, to dwoma nowymi. W sumie nowym masem nie jeździłem jeszcze. Nie dostałem pozwolenia na odcinku. Kurna, czekaj, jaką to ma szerokość? Ile tu jest? A dam 4.2 i zobaczyłem, jak to będzie wyglądać. Dobra, dawaj, jedź. Już te 4.2 metra, widać, że to tak robi plus minus. O, autozapis musi być, trzeba robić autozapisy, tak? Bardzo trzeba. A nie, połowy jeszcze nie mam.
No nie, no nie wierzę, teraz zaczął omijak jeszcze to robić. Ja nie wierzę. Słabego GPS-a ma ten Masej. Trzeba nowego kupić.
No.
Na ten. Zwrócić go.
No na gwarancji.
Na gwarancję mamy go, trzyletnią. Zresztą co robisz? Wałuję? Nie ten. Wapnujesz?
Mhm.
A dużo ci tam zostało?
No jakby tylko pierwszy przyjazd jadę.
Ale do końca dużo jeszcze zostało?
No.
A masz dużo wapna?
No, dosyć.
To weź się zamień. Chwilę posiej.
No.
Czekaj, bo ja sprawdzę, ile mam 10 minut, no to 10 minut siania miałem i ja powapnuję i na końcu jeszcze przedu tutaj ten. Bo jeszcze w ogóle wapna nie wywalałem. Dobra, to masz. A na którym to było 50 ileś, jo?
6.
O. Widzicie? Trochę kamieni tu mamy. No, Amazonka prosto z PGR-u przyjechała. Nasz piękny Fendt Feldbrunn mój. Ej, tu powapnowałeś, nie, Jezus Maria, powałowałeś, nie?
No.
Dobra, to już mamy. Czyli tak naprawdę na tych dwóch polach tylko będzie wałowanie nam nie wyszło, nie?
3.
Jakie trzecie? Po owsie?
Ty, po burakach? A to na prosto wjadę tu jeszcze.
No co?
Na prosto. Nie, to sorry.
Nie. No to no wiesz, jeszcze wiedziesz?
A chociaż nie wiem, czemu nie mogłem dać na buraki.
Czemu?
Już urosło.
No to w pierwszej fazie możesz tylko.
No już nie można, już nie da się.
No dobra. Na przykład już wiemy na przyszłość, że można przed siebie i po siewach. Trochę tak dziwnie to robię, ale dobra, będzie łatwiej. Ale tu ktoś pracownik tak nie fajnie pogruberował. To widać, że to nie jest pracownik miesiąca. Jak tam będziesz miał dużo, nie, to daj znać.
Mhm.
Bo wiesz, ten mógłbym fajnie przyjechać i powałować na koniec. I było wapnowanie, wałowanie siebie. Reczek. O Jezus Maria, prawie GPS-a bym ustawił. No to zostałem sam.
Jedziemy. Piękne, największe nasze pole, gdzie soja będzie znowu. Znaczy nie było ostatnio. Soja dała nam duży zysk. Trzeba korzystać. Cima.
Tak.
Wróciłeś. Gdzie to tam byłeś?
No. Byłem.
Ale żeś tam pnował, chłopie. Ale żeś tam dorypnym poprzeczniak zrobił.
No też mi się podoba.
Też mi się bardzo podoba.
Co do...
Jakie też czasem trzeba kupić sprzęty? To nie mamy aż na razie takich wielkich potrzeb, żeby coś kupić, nie?
No.
No taki. Nie no dobra, w sumie ile wałowanie ci zmniejszy prąd? Jest to napisane? Wałowanie. Wałowanie pozwala zwiększyć prąd, polega to na ugniataniu roli. Aha, no to ile? No minimalnie będziemy mniej, to dobra. W sumie i tak na burakach zarobiliśmy dobrze, a słonecznik pierwszy sezon, więc zobaczymy. Kurde, kiedy te światłowody w końcu mi podłączą? Ja to bym mógł, kurde, nagrywać 40-minutowe odcinki. Czy nie lepiej?
Tak, to będzie oglądał.
Co? Ja.
O,
Ty też.
<laughs> no, na pewno.
Majorek też. Panie, na ding-donga bym to dał i bym, chłopie, przyszło.
No 40 minut.
No. <laughs> No. Zrobiliby dla mnie <laughs> ten wyjątek i bym mógł 4, albo nie, zrobiłbym part, nie? Part 1, part 2.
No, no.
Tak jak na sygnale, chłopie.
I 40 odcinków.
<laughs> To już jest kurna 17 dopiero odcinek zawziętych. Boże, zawzięti, no. Słownik zawziętych, Esma nadal się tworzy. No tylko Chłopa do Szlachcica trzeba to Esman przyspieszyć trochę.
Mhm.
A w sumie zdalne ferie będę miał, to można igła. Muszę nadrobić wszystko. Mogę tam zaraz przyjść wałować? Tak nie za bardzo.
No, nie zbyt.
Co?
Nie zbyt.
Czemu?
No nie wiem, czy się opłaca.
A ile tam masz? Opłaca się, zawsze się opłaca.
Ile mamy minut odcinka? 15. Dobra, no to centralnie się przejadać przejazd, kilka przejazdów i będzie fajne. O, czy ja mi starczy wapna? Chyba włączę nasz najlepszy sposób, żeby wapno starczyło. Dobra, zostawiamy, idziemy kończyć wapnowanie. Chyba że wałowanie. O, widzicie, jaki piękny Massey Ferguson.
No to wydusą.
Ile to ma metrów? 12 chyba, nie?
No to weź tam X kliknij.
Co?
X.
Wiem. To nagrywać chcesz?
No pewnie.
Pozwalam ci.
Dzięki.
I to znika wałowanie, nie?
Mhm.
Dobrze. Czyli trzeba zapamiętać, że wałować trzeba przed albo po siebie. Zależy jak mamy. Chyba że... A są jeszcze jakieś wały?
Oj.
Nie czekajcie, bo to się strasznie długo puszcza. Jak to się ogarnie, to jest prądnie. Czy to są największe? O, fajny Massey Ferguson. Widać, że jeszcze nowością pachnie. Dopiero co... Pamiętam, jak przyjechał we święta, nie?
No, miesiąc temu już.
No. Ozdoby świąteczne już pomału trzeba chować, choinki nasze świąteczne.
Choinki są schowane.
No mówię, choinki schowane już są piękne, idealne. Fajna jest ta seria taka. Serwer już ma jakieś 70 godzin, to nie jest za dużo, ani nie za mało, ale zawsze może być więcej. Głównie teraz ostatnio była 19 na kanale. Znaczy Boże, na kanale, no, na pewno. Choinka. Właśnie, ja muszę jeden odcinek 19 jeszcze rzucić. Z prezentacji gospodarek z serii naszej.
To dobrze.
No. Piękna seria, piękne święty były, prawda, Smanku?
Mhm.
To mi się bardzo podoba. Ty co ty robisz teraz?
Wapnuję.
Bardzo dobrze, tak trzymaj. Jadę tam i z powrotem i będziemy kończyć. Może w przyszłości, może wróci do nas Oskar kiedyś z delegacji.
No, kiedyś może?
No teraz ta koronawirus panuje i delegacji mają. Jeszcze go zamknę, tyle będzie.
Taki młody był. Tyle z życiem przed sobą. I kto będzie się teraz już pytał, czy ma dziewczynę? Kogoś.
No właśnie.
Jeżeli to zobaczy Oskara, ja pewnie to zobaczę, to pozdrawiam go w tym momencie serdecznie. To nie było powiedziane z złością, tak to było tak opowiedziane. Widzisz, jak idealnie.
Dobrze ci idzie.
Dzięki. Ostatni przejazd do końca. Mieliśmy ostatnio troszeczkę problemów i dużo osób na rekrutacji. No, nasze piękne 7, mamy 7 pytań do rekrutacji idealne, nie można ich zdradzać, to są pamiętne, świąteczne i wszystkie święte. Mamy dwóch nowych członków ekipy, Filipa i Szumka. Zobaczymy, czy wystąpią. Masz wystąpię, wystąpią, ale zobaczymy kiedy. Pada słonku.
Tak.
No i prawie skończone pole jest zwałowane, za chwilę będzie i zasiane i zostało nam tylko dwa pola, które będzie zasiane na 30, będzie kukurydza, na 56 będzie soja. Także zostawcie łapkę w górę, suba. Dzisiaj będzie ze mną pan Esman.
Tak.
Trzymajcie się do następnego, jolelo.
Siema.